Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam na zatrzymanie nad Słowem na 29 dzień stycznia. Kościół proponuje nam fragment Ewangelii Mateusza, 5 rozdział, wersety od 1 do 12a. Jezus, widząc tłumy, wyszedł na górę, a gdy usiadł, przystąpili do Niego Jego uczniowie. Wtedy otworzył usta i nauczał ich tymi słowami. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni jesteście, gdy wam urągają i prześladują was, i gdy z mego powodu mówią kłamliwie wszystko złe o was. Cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. Moi drodzy, ten przepiękny tekst błogosławieństw w wydaniu Mateuszowym pewnie nie raz już słyszeliśmy i dziś znowu Kościół daje nam do rozważenia ten fragment, aby przypomnieć nam, w czym należy upatrywać szczęścia. Bo to błogosławieni to nic innego jak szczęśliwi. Jezus mówi do swoich uczniów, że szczęśliwi jesteście, jeżeli rzeczywiście wybieracie mnie, a nie świat. Jeżeli wybieracie moją drogę, a nie drogę świata. Szczęśliwi jesteście i będziecie szczęśliwi zawsze, jeśli będziecie starali się mnie naśladować. Tak można byłoby pokrótce scharakteryzować przesłanie ośmiu błogosławieństw. Bo przecież Jezus sam daje nam wzór. On właśnie tak żył, On właśnie tak postępował i tak chce, aby żyli i postępowali Jego uczniowie. Jest to więc z jednej strony pochwała tych wszystkich, którzy w taki sposób podchodzą do świata i do relacji z Panem Bogiem, a z drugiej strony jest to także Można powiedzieć, program postępowania Jego uczniów. Spotkałem się podczas pewnych rekolekcji na temat właśnie błogosławieństw, że błogosławieństwa są konstytucją Królestwa Bożego, a więc czymś, co jest podstawowym prawem. I rzeczywiście, jeżeli tak będziemy starali się żyć, jak uczą nas błogosławieństwa, będziemy szczęśliwi, a nagrodą będzie Królestwo Niebieskie. Dlatego też, moi drodzy, warto, abyśmy nie tylko przy okazji, kiedy Kościół daje nam do rozważenia 8 błogosławieństw, zastanawiali się nad nimi, ale abyśmy w naszej codzienności o nich pamiętali, bo to są konkretne wskazania, które uczą, jak żyć, aby być wolnym, jak postępować wobec propozycji świata. One w konkretny sposób pokazują, co tak naprawdę dla nas powinno być najważniejsze. I jeżeli doświadczymy tego, czego doświadczył Jezus, a więc odrzucenia ze strony świata, a więc pogardy ze strony świata, to jest to konkretny dowód, że idziemy dobrą drogą. Dlatego też nie smućmy się wtedy, wręcz przeciwnie, cieszmy się, że świat potwierdza to, że idziemy drogą Chrystusową. Panie, ja dziękuję Ci za konstytucję Twojego Królestwa. Dziękuję Ci za to, że uczysz mnie, jak żyć, aby być błogosławionym, aby być szczęśliwym. Dziękuję Ci, Panie, i przepraszam, że nie zawsze pamiętam o Twoich błogosławieństwach i że nie zawsze postępuję tak, jak uczysz. Ale ufam, Panie, że nie zabraknie mi Twojej łaski, bym potrafił coraz lepiej iść za Tobą, coraz lepiej wypełniać w moim życiu błogosławieństwa, bo bardzo tego pragnę. Wspieraj mnie łaską swoją, posyłaj mi swojego ducha, niech Twój święty Duch zawsze mnie prowadzi, bym nie zbłądził i bym wiernie kroczył drogą Twoich błogosławieństw. Amen. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.